Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Total War Shogun dwa Zmierzch Samurajów. Dobrze słuchajcie, dobrze słuchajcie, cóż to ostatnio działaliśmy, mianowicie udało nam się zająć kolejną, kolejną prowincję kosztem rodu Oka. Także zrobiliśmy, zrobiliśmy sobie nowych sojuszników, mianowicie ród Metsue bodaj. Stali się naszymi sprzymierzeńcami. I oni też prowadzą wojnę właśnie z rodem Oka. Dobrze, słuchajcie, a teraz słuchajcie, czas odblokować nasz port, który jest tutaj cały czas blokowany przez flotę już wspomnianego rodu. No więc słuchajcie, bierzmy się za nich. Okej, moi drodzy, a więc mamy mgłę, ale poczekajmy, może się troszeczkę rozpogodzi. No właśnie, i bierzmy się do roboty. No dobra. Otóż tak, tutaj mamy naszą fregatę. Bardzo ładną fregatę zresztą. Jest to jeden z najpotężniejszych okrętów obecnie w Japonii. Ustawimy sobie tu, tego ustawimy sobie tu. Możemy się na spokojnie, bierzmy się za typów.
They can try to stand against you.
O. A może tu prowadzić ostrzał. Czekajcie, co ja tu mam za granaty artyleryjskie? Pociski, ale nie. Weźmy sobie to. Uuu. Wiemy w nich. To ostro. To jest, łupać w nich. Oni płyną na nas. Wariaci. To prawda, musimy przeładować. Działa. Zmieniam na granaty artyleryjskie. Zobaczymy, jak sobie będą te pociski radzić. Uuu. To na pociski zapalające. Tak jest. Okręty wroga płoną. O Jezus. Niezły... Niezła rzeź. Już żeśmy ich rozwalili. Są bez szans przy użyciu takiej broni. No, no, pięknie. Piękne są te granaty. Aż cieszę się, że je odblokowałem. Dobrze, a więc zakończmy. Okej, moi drodzy. Pięknie, dwa okręty wroga zatopione.
Port w końcu odblokowany. Tak jest. Ale niestety nie stać mnie na naprawę tego. Ile to będzie kosztować? trzy tysiące. Uuu, dużo. Dużo hajsu. To wyjdzie. Teraz tak, myślę sobie, że te jednostki... Mamy same korwety.
着実に進め。
Wyślę tu, w tą stronę. Nie, tą flotę też tu. Łączymy ich i tutaj będziemy próbować ich jakoś blokować. Więc to się wszystko okaże.
仰せの通りに。
Dobra. My tu w następnej turze ruszymy na wroga.
何 をお望みです。仰せの通りに。
Wygląda sytuacja. Uuu, oni to mają spory garnizon,
次 なるご命令は？何をお望みですか？
który no może nam tu stanowić pewien problem.
しばし休まねば。
Jest Nagasaki, słynne miasto japońskie, głównie z powodu ataku atomowego na to miasto podczas drugiej wojny światowej. Świat, światowej.
ご指示を。
No i słuchajcie, my jesteśmy tutaj prawie, no powiedzmy osiemdziesiąt lat przed tymi wydarzeniami. Więc na razie nikt o tym nie myśli.
準備は万端にござります。
Dobra, słuchajcie, na razie jak tu badania? My tu obecnie pracujemy sobie nad produkcją kapitalistyczną, więc będziemy mogli budować, będziemy mogli budować fabryki. Co jest dla mnie bardzo ważną rzeczą. Ech, kurde. Sporo rzeczy tu jest do zrobienia. Państwowa spółka kolejowa. To jest coś, co by mnie też interesowało. Ale dziesięć tur to się będzie wynajdywać. Poza tym jeszcze nie mam dostępnej ostatniej, tak powiem, ery technologicznej. Więc słuchajcie, sporo roboty przed nami. Kończmy turę. Lećmy z tym.
次のご指示。
Hmm.
Consider my words with care, and likewise your response.
Tosa. Ja wam nie zapłacę dwóch, dwóch tysięcy. Sorry. Ale sojusz wojskowy chętnie przyjmę. Nie, to nie. Przykro mi. O, tu ciężkie boje trwają z tego, co widzę. Kurde, tam ci nas ubiegną. Zajmą to, zanim my to zdążymy zająć. Su. Handel został zakłócony. Czy wy tu chcecie umowę?
Me.
Coś was porąbało. Porąbało was za takie pieniądze.
Wszyscy chcą hajs, no. Co za banda kapitalistów. To masakra. No nic, no nic.
ご指示を。
Dobra. Ruszajmy więc do boju
何をお 望みですか。
z siłami wroga. Jak to wygląda sytuacja? Mamy Nagasaki.
さらなるご命令を。
殿。
No bez szaleństw na razie. Ajajaj, dobra, to mamy naszą drugą armię, którą trzeba byłoby dokończyć. To pierwsze. Hmm. Zobaczmy tylko sobie, z jakiego obozu są um, cali Metsu, Metsue. Procesarscy, tak samo jak my. No i tutaj strasznie mocno... Albo dobra, na razie to zostawmy. Na razie to zostawmy spokojnie. Po zakończeniu wojny myślę, że będziemy mieli sporo czasu na to, aby tutaj trochę zająć się gospodarką. Tak, to jest dla nas najważniejsze. Wy sobie staniecie tu.
ご指示を。
Tak jest.
着きましたぞ。
Tak jest. Teraz tak. Ta flota płynie tutaj,
港者出港用意。
by wspierać nasze oddziały lądowe. No czekajcie, bo tu jeszcze możemy odblokować naszym wasalom port. Myślę, że to byłoby wskazane. Co oni tu mają? A, zwykła korweta. Dosyć nietypowa. Nietypowo wygląda. Dobra, załatwmy ich. Bardzo ładnie. Niestety jeden z naszych okrętów został poważnie uszkodzony. Tak więc wracacie do portu, aby się troszeczkę naprawić.
名誉と栄光のために。
To w końcu odbudujemy sobie.
帝のために。
我が 刀は殿のために。
No nic, dobra. Kończmy turę. Lećmy dalej. Lećmy dalej. Co my tu ciekawego mamy? No oczywiście ci nas ubiegli. Oni chcą traktat pokojowy.
Enough brave men have died. It is time to discuss an end to the fighting.
Sorry, ale nie. Nie opłaca mi się to. <clears throat> Sobie spróbujemy zająć Nagasaki. Nasza armia idzie dalej. Waszym zadaniem jest ostrzelać Nagasaki. Okej, fortecę żeśmy uszkodzili. O, nawet jeden z naszych okrętów awansował temu ostrzałowi.
Sobie popłyniemy. Tu musimy się troszeczkę naprawić. Naprawiamy. Hajsu nie ma, jak nie było. Tutaj są troszeczkę niepokojów. Musiałbym rozbudować tą karczmę. Przede wszystkim. Tkalnia bawełny. Hmm. Ale to wymaga bodaj dostępu do tych towarów. A ja je chyba sprowadzam.
準備は万端にござります。
A wy sobie stańcie tu, na wszelki wypadek.
承知い たした。
<clears throat>
殿。
Okej. My sobie kończymy turę. Bardzo ładnie. No i słuchajcie, myślę, że to już jest koniec rodu oka. Ci idą, kurde, naprzód cały czas. Cisną twardo. Niczym się nie przejmując. Prom do przodu. Teraz tak, co byśmy tu mogli opracować? Mamy te fabryki, o których mówiłem. Eee, Teraz tak. Szkoleniowy, to by się przydało. Spokojnie, wszystko w swoim czasie. A, tu będziemy mogli budować y, miedziowanie. Miedź. Hmm. Teraz tak. Specjalnego tutaj nie ma, no. Do honoru, gejsze. Gejszów w ogóle nie używam. Yy, teraz... Dobra, zróbmy sobie to. Kawalerię z rewolwerami, czemu nie? Idziemy naprzód.
血を欲しておるわ。
Idziemy, idziemy. Teraz tak, to, a to jest port handlowy, który będzie mógł nas ostrzelać. Jest tu ostrzał. Skuteczniać. Tu płyniemy.
Teraz tak, co ja tu bym mógł poprawić? Fabryka siedem tysięcy kosztuje. Po prostu szaleństwo. Jaskinia hazardu albo targ. Nie no, jaskinia hazardu. Chociaż najpierw sobie zróbmy to. Tak jest. Dobra, dalej. Słuchajcie, lato się kończy, nastaje jesień powoli. Oj, zobaczymy, co z tego wszystkiego tutaj nam wyjdzie. Na razie jest pięknie. Na razie jest pięknie, same sukcesy. Chociaż mogłem nieco szybciej rozpocząć ten atak na tą ofensywę na oka. Ale wiecie, jak to jest. Różnie. Okej, oni nie są w stanie dojść do Nagasaki. Nagasaki będzie moja. Moje będzie to miasto. Czy wam się to podoba, czy nie? To nie ma mowy.
Enough.
To na pewno nas ostrzelali, co nie?
仰せの通りに。
Nie, nie ostrzelali nas.
我が魂 など血を欲しておるわ。
A to dziwnie. Dobra, słuchajcie, co oni tu mają? Jakieś cztery marne oddziały. Nie będę marnował czasu na to, po prostu to zajmijmy. Mam ogromną armię. Tylko jeszcze możemy liczyć na wsparcie ostrzału morskiego. No, straciłem jednego żołnierza.
いざ誉れと共に散らん。
Pięknie. No i wiecie co? Hmm. Ja se tu uczynię wasala. I tak nie mam dostępu na razie do tych ziem. Bo on to jest taka, to jest półwysep i on jest mocno odizolowany od moich pozostałej, pozostałej części kraju. Tak więc myślę sobie, że zrobimy sobie tutaj, odnowimy ród Saga. Tak jest.
さらなるご指示をお 待ち しております。
A co mi tam? Tych se tu, tych nie chcę. Nie chcę, ich rozwiążmy. No i pięknie. Teraz tak, sobie wracaj tu.
承 知いたした。
Od razu kontakty z rodem Saga. Przyjaźń. Umowa handlowa.
My friend, welcome.
Proszę bardzo. Tak jest. Wszystko pięknie, ładnie. Hajsior leci. trzy i pół tysiąca na turę będziemy zarabiać. Zresztą i tak wszystko jest bardzo mało. Hmm, co nam tu da więcej? Chyba to. E, przynajmniej na razie, na razie. No i słuchajcie, znowu nastaje pokój. Znowu nastaje okres y,
我が刀は殿の ためにござります。
wzmożonej, że tak powiem,
己 の無能を恥じるばかりにござりまする。
Wzmożonego rozwoju. A to wszystko dlatego, żeby móc tworzyć później jeszcze lepsze oddziały, rzecz jasna. A najpierw muszę rozwiązać moje problemy finansowe. Tutaj zainwestować w rozwój naszego państwa. To jest nasza flota, która nie zdążyła dopłynąć. Otóż tak. Myślę sobie, że naszą flotę przebazujemy sobie tutaj.
冒険と栄光へ向けて。
To jest, moi drodzy, płyniemy tu.
皆の者、出航用意。
No słuchajcie, to nie koniec działań. Bo oka chyba nie zostali zniszczeni. A nie, zostali zniszczeni. Skutecznie. Więc bardzo dobrze. Okej. Okej, to mi się bardzo podoba. Co oni tu mieli? Melinę. A. Szczególnego. Ty mi tu szkól żołnierzy, kolego, cały czas. Dobra, ty. O, on ma awans, zapomniałem o nim. I to było chyba już jakiś czas temu. E, jakieś wrotki? Bez sensu. Dobra, weź sobie to. Tu ci dodam wracanie prowincji. Hmm. To bym tutaj mógł sobie wziąć. Weźmy sobie to. Sobie to. Ok, teraz tak. Ty, kolego. Kolego, idziesz pozwiedzać. Będziesz naszymi oczami i uszami.
一旦休みます。
Tak jest. Dobra, my tu na razie kończmy turę. Hajs jest bardzo nam potrzebny. Musimy coś z tym zrobić. Bez tego będzie ciężko po prostu. O, tu chcą umowę handlową.
We should speak openly of matters that
Jak najbardziej jestem zainteresowany.
we have.
No i słuchajcie, zaczynamy się powoli bogacić. Na spokojnie, na spokojnie. Już tak sobie myślę, żeby nie podbić po prostu wszystkich nacji na koniec. Ech, ale na razie, słuchajcie, musimy dążyć do mm, stworzenia jak najsilniejszej armii.
兵糧 を集める。
I jak najbardziej nowoczesnej. Do tego oczywiście będę potrzebował pieniędzy. Bez pieniędzy to ja nic tu nie, nie zrobię.
Dobra. Co ja tu mogę? Jaskinia hazardu. No zróbmy. Niech się to wszystko tutaj pięknie nam rozwija. To jest tyle rzeczy do budowania, że po prostu nie ma kiedy wydawać na to pieniędzy.
着実に進め。
Ciężko zebrać pieniądze, tyle pieniędzy, żebyśmy mogli tutaj zbudować dosłownie wszystko.
帝のために、仰せの通りに。
Niełatwa sprawa. Dobra, wy też tu płyniecie.
名誉と栄光のために。
No i spoko. Dobra. Lećmy dalej. Teraz ten czas znacząco przyspieszy, bo jednak rozwijanie państwa idzie dużo szybciej niż toczenie wojen i bitew. No spokojnie. O, zamorski weteran awansował. Mamy jesień.
準備は万端にござります。
Ty, kolego, weź sobie szansę na sukces agenta. No weź sobie to. Czemu nie? No, to byśmy mogli tu rozbudować. Myślę, że tutaj zbudujemy sobie port wojenny później. Bo jednak to są takie zatoczki, które warto byłoby wykorzystać właśnie w tym celu.
皆の者、出航用意。
Teraz tak, tutaj. Hmm. Tkalnia bawełny. Czy ja mam... Ale ja nie mam dostępu do bawełny. Ja mam tylko i wyłącznie dostęp z importu. Pytanie, czy to mi się, będzie mi się opłacać? No właśnie, raczej nie. Ale tutaj zbudujemy sobie port handlowy. Tak więc działamy. Bierzmy się do roboty. No, to mojej armii zapomniałem.
移動が終わりました。
これ以上は進めませぬ。
No i pięknie. No spokojnie, słuchajcie, ja się nie mam zamiaru śpieszyć z tą serią. Tak więc będziemy się w to bawić dosyć długo. Mam już kilka pomysłów, co robić dalej. O, raport z budowy. Tutaj dzierżawa. Pola uprawne się poprawiły. Hmm, teraz tak.
Ale z tego jest więcej pieniędzy. Warsztat rzemieślniczy tu budujemy. Nie chcę uzależnić mojego przemysłu od um, surowców, które są sprowadzane z innych państw, czy też z innych regionów niekontrolowanych przez moje, niekontrolowanych przeze mnie. Zwerbuję jakieś oddziały, żeby tu przynajmniej coś było.
準備は万端にござります。
Wiem, że niekoniecznie jest to potrzebne, ale jakoś tak czuję się wtedy pewniej.
我が 刀は殿のために。行軍はここまででござります。
Dobra.
殿何か拙者の力でさらなる。
Ty, kolego, tutaj zwiedzaj. Im więcej informacji zbierzesz, tym lepiej. No, nasza flota. Bardzo ładnie. Okej. Co my tu mamy dalej? Miyazu. Hmm. Pięknie. Teraz tak, tutaj mamy dzierżawę. Pokażcie mi to jeszcze raz. Tu w Higo. Co i na razie muszę zbierać hajs. Niestety mamy jesień i dochody nam zmalały. Ale tutaj sobie jest tak, przede wszystkim rozbudujemy tą prowincję. Dobudujemy dodatkową dzielnicę. Dobrze. Dobrze, dobrze.
殿何か仰せの通りに。さらなる。これ以上は進めませぬ。
Oni tu kontrolują, kurde, spory kawał kraju.
殿、殿、御意にござります。う まく隠れましたぞ。
Ja tu sobie ustawiam wojska na granicy z nimi, ponieważ ja im nie ufam tak do końca. Dosyć mocno zaborczy. Hmm. No ale nic. Sprawdzimy. Wszystko się okaże z czasem. Totomi. Uzen tu jest słynne miasto z poprzedniej mojej serii z Shoguna dwa. Miedziowanie, dobra. Zamiast miedziowania obozy szkoleniowe. Okej, no dodałoby zadowolenia. Okej. Dobra, zróbmy sobie może... A, to trzeba było zrobić najpierw to.
Okej. Zróbmy sobie to miedziowanie. Niech będzie. Co ja tutaj mam? Wymiana studentów. Dobra, ale to mnie będzie kosztować dwa tysiące. Na razie nie. Na razie mnie na to nie stać. Sorry. Znowu mi się handel z kimś zakłócił. Umowa handlowa?
Come.
O, jak chętnie wszyscy przyjmują. Może z tymi też się uda.
It is good to see you.
Tą hajs. To spadać. Jak chcecie hajs za umowę.
This,
Nie ma takiej opcji. Wy też chcą hajs.
my friend.
Dobra, olać ich. Olać ich. E, teraz tak. Dobrze, mamy ile tam? Te cztery tysiące, które można byłoby jakoś wykorzystać. Teraz tak, to sobie zostawmy. To wszystko rozbudowuję. Tu także. To byśmy mogli rozbudować. Dobra, na razie może zbierzmy pieniądze odpowiednie i odpo-, od-, odpowiednio duże. Dobra, tak więc wy w końcu tu na stanowiska.
準備は 万端にご ざいます。殿、移動が終わりました。
Ty, kolego, zwiedzasz. Chcę mieć wgląd, co się tutaj dzieje. No i kończmy. No ładnie. Ładnie, ładnie. Wszystko pięknie, ładnie, cudownie. Że nie będzie tak różowo za niedługo. Okej, w Bungo jaskinia hazardu się zrobiła. Ja tu mogę sobie zrobić hutę. Albo... Hmm, co nam to daje? Koszty jednostek nowoczesnych w tej prowincji. Tam zmniejsza. Zmniejsza niezadowolenie. Dobra, zróbmy sobie plus sześćset. To nam da plus tysiąc czterysta, więc całkiem dużo, dużo, dużo więcej. To się nam opłaca bardziej. To sobie też zróbmy. Jak widać na razie w Bungo dużo rzeczy się dzieje. Sporo rzeczy się tu buduje. No słuchajcie, trochę hajsu mieć i można wyciągnąć znacznie więcej. Dobra nasza.
他にご指示はございますかな。
To jest. My tu sobie zwiedzamy, łazimy. Co mi tam?
Pięknie, Boże, jak tu bitwy morskie się toczą. Znowu mi handel, kurde, ktoś zakłócił. Eee, ani trochę mi się to nie podoba. Dobra, trudno, sami przyjdą. Po umowy handlowe ze mną. Ja tu pięknie rozbudowuję. Tu na razie nic zrobić nie mogę. Tu wszystko się tworzy. No ale tu coś mogliśmy, nie? To sobie rozbudujmy. No dobrze, moi drodzy, no dobrze. Mm, a więc tak, tu jeszcze tak, tego kolesia.
殿何か。
No wyślijmy my cię tu na północ.
仰せのままに。
Co mi tam?
しばし休まねば。
Pójdziesz pozwiedzać. Dobrze, moi drodzy, nic. Myślę sobie, że tutaj zakończymy sobie ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.